Witajcie w Poszukiwaczu, który jak zawsze ma dla Was trzy filmiki, które podbijają internet. Witajcie w Poszukiwaczu, w którym jak zawsze mam dla Was trzy filmiki, które podbijają internet. Witajcie w Poszukiwaczu, w którym jak zawsze mam dla Was trzy filmiki, które podbijają internet.
Siemano, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przedstawię wam historię kanału Poszukiwacza, ale zanim zaczniemy, chciałbym wam bardzo podziękować za pierwszy tysiąc subskrybentów na moim kanale. A jeżeli jeszcze nie należysz do tego grona, to wystarczy, że klikniesz w przycisk subskrybuj. Ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Adam Wiejak urodził się dwudziestego ósmego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku i aktualnie mieszka w Warszawie. Swoją przygodę z YouTube'em rozpoczął w dwa tysiące dwunastym roku. Adam od zawsze mówił, że lubi odszukiwać śmieszne filmiki w internecie i pokazywać je rodzinie oraz znajomym. Właśnie dlatego postanowił poszerzyć grono swoich odbiorców i założył kanał o nazwie Poszukiwacz. Uważał on również, że format jego kanału nie może się zmienić, dlatego odmawiał on współpracy wielu firmom, ponieważ reklamowanie ich produktów mogłoby zaszkodzić przebiegowi odcinka.
W budynku U S Bank Tower zbudowano szklaną ślizgawkę trzysta metrów nad ziemią. Dzięki niej możesz szybko zjechać z piętra siedemdziesiątego na sześćdziesiąte dziewiąte i to za jedyne dziewiętnaście dolarów. Czas wjechać do internetu.
Kanał Poszukiwacz bardzo szybko osiągnął ogromny sukces. Na obecną chwilę posiada powyżej miliona subskrybentów przy liczbie czterystu trzynastu filmów. Adam posiada również dwa inne kanały. Pierwszy z nich został założony w maju dwa tysiące piętnastego roku. To właśnie na nim Poszukiwacz publikuje vlogi.
Pierwszy W N R za mną. Kosztował mnie pięćset złotych. Śmierdzimy teraz spalinami, e, benzyną.
Zatrzymany pojazd sześćset metrów.
Dziękuję bardzo za tą informację. No, ale myślę, że się jeszcze pojawię.
Kanał A co my tu mamy jest jego drugim pobocznym kanałem. Został założony w sierpniu dwa tysiące szesnastego roku i aktualnie posiada powyżej siedmiuset tysięcy subskrybentów. Adam przeprowadza na nim unboxingi oraz recenzje różnych urządzeń.
Witajcie na moim nowym kanale, A co my tu mamy? Pewnie niektórzy z Was, patrząc na logo, domyślali się, co będę tu robił. Zgadza się, będę rozpakowywał różne rzeczy, gadżety, stroje, dosłownie wszystko. No i czas wyświetlić pierwszą animację. Zobaczmy, jak to wygląda. Niech będzie to serduszko. Ach, jak pięknie. Ale powiem Wam, że jakość tego jest naprawdę dobra.
I tym akcentem kończymy ten odcinek. Jeszcze raz chciałbym wam bardzo podziękować za pierwszy tysiąc subskrypcji na YouTubie. Z tej okazji na pewno możecie czegoś wyczekiwać. A teraz ja się z wami żegnam. Na razie!